Halo? Tak, Kowalski. Gdzie? Tak, już jadę.
Potrzebna będzie osobista pielęgnacja pani taty. Karmienie, mycie, zmienianie pampersów. Tak naprawdę zmienia się nie tylko życie pacjenta, ale również jego najbliższego otoczenia. Witam. Pana żona przebyła udar lewej półkuli mózgu. Nie może ruszać prawymi kończynami i ma problemy z mową. Okazało się, że choruje na migotanie przedsionków, które było przyczyną udaru. Czeka ją długotrwała rehabilitacja.
Dzień dobry.
Ma pan nadciśnienie tętnicze, cukrzycę i podwyższony poziom cholesterolu. Jeszcze kilkanaście miesięcy temu palił pan papierosy. Jest więc pan w grupie ryzyka zachorowania na udar.
No dobrze, panie doktorze, no to co ja powinienem w tej sytuacji zrobić?
Przede wszystkim musimy jak najszybciej rozpocząć proces leczenia, a pan powinien znacznie zwiększyć swoją aktywność ruchową, no i zmienić dietę.